No cześć, z tej strony Alan i witam was bardzo serdecznie na moim kanale, a dzisiaj jesteśmy ponownie w, właśnie w tej gierce Dealership. I tak, Dealership. I będziemy ponownie kupowali te samochody, bo trzeba w końcu dokończyć tą całą gierkę. Nie wiem w ogóle, czy to jest możliwe, ale dobra. E, no i będziemy kończyli to. W ogóle znowu to jest, ale dobra. To denerwuje. Ja nie rozumiem tego. E, dobra. No i zajmiemy się najpierw kupieniem wszystkich samochodów tam. E, w tym pierwszym naszym, najtańszym. E, czyli tak, mamy sto tysięcy. W sumie to już dwieście prawie, ale dobra. E, dokupimy sobie te wszystkie samochody, czyli tak w posiadaniu, w posiadaniu tego jeszcze nie mam. Dobra. W posiadaniu. I, i czy tu są już wszystkie w posiadaniu? Porsche, to wszystko, no. Dobra, wszystko jest. Tak? No, to i teraz możemy się zająć tymi droższymi. Chyba pojedziemy sobie trochę bardziej stylowym samochodem, jak na przykład ten. Czemu? Aha. No dobra. Tak. Hmm. Taki lepszy? Chyba ten. Pokaż. No, ten bardziej taki. No dobra, zajmiemy się właśnie kupowaniem tym, tych samochodów. Pojedziemy sobie jak... Na... Oj. Dzisiaj sobie może pojedziemy tak jak należy. W ogóle te odgłosy są tak głośne, że chyba sobie ściszę trochę. A, no jeden. No muszę mieć coś głosu, ale dobra. Niech tak będzie. Tutaj mamy same miliony, to ja tutaj nie przyjeżdżam.
A, jadę jak... Tak, se. Pojadę, nie będę czekał na kogoś, przecież ja i tak nie czekam. W następnym odcinku na pewno pojawi się Denis. Czyli tak jak z- zawsze. Tym, w tym akurat jest zawsze Denis. Jest taki... Nie no, nie ma szans. Ja muszę to ściszyć, bo to jest tak głośno, że no nie chcę się tego słuchać. Tak o wiele lepiej. Cisza i spokój. Nie no, bez przesady, nie róbmy też sobie jaj. Byłem ciekawy, jak jest maksymalna... Ten. No dobra, niech będzie taka, co tam. My zawsze mi... Ja zawsze miałem i jakoś fi- było dobrze. Co jest? Mm, mm, mm. Mm, mm, mm. Chyba pojedziemy sobie tym samochodem. Albo i nie, albo i nie. <clears throat> Mm. O, chciałam tu pojechać, dobra. Yy, yy, dobra. Za dwadzieścia pięć sekund rozpocznie się nasza trasa. Dobra, ktoś tu raczej chyba przyjedzie na czas, nie? Bo ja nie chcę się sam ze sobą ścigać. Bo jak będę takie coś... O! Dobra. To chyba nie jest... To już jest pierwsza jazda? Chyba tu druga, trzecia. A, chyba trzecia. Nie. Druga chyba.
A, subskrybujcie mój kanał. Ktoś pije chyba sobie coś. Subskrybujcie mój kanał, łapkujcie go i, i tak będzie dobrze. Oj, ktoś tu chyba serio chce się ze mną pobawić. Wypić. Nie, serio, to jest za bardzo. O, tak się robię? Nie, tu ktoś jest? A, on pewnie na stacji benzynowej jest. No, on na stacji benzynowej poszedł. Coś zjeść. I najlepszy jest oczywiście. Jest napisane nawet, że najlepszy. Uff. Tutaj są samochody, no takie. Są niby fajne. Sorry, gościu. <laughs> Jak ten. Jak Monster Truck. Mm. Mm, mm, oj. Mm, mm. A ja też zatrąbię mu. Open. Czekaj. O P P N. Open. Car. Dawaj, wbijaj. Jedziemy. Super. Ta formułka to nie taka byle jaka. A tutaj jedziemy kilkaset na godzinę. Nie. A! Se, ej, chyba wiem. Na, ja nie będę ten, ja będę sobie Devil Six ten, no będę sobie upgrade'ował. Jak on się nazywa? Artemuk. Artemuk. To on chyba ma tu. Arte... Nie, to nie on. Ko którego to jest działka? Artemu? O, o. Jak ten gościu steruje moim samochodem? A nie. Ślan. Podwózka, oj.
Zaparkuję. Idę do salonu sobie, do gościa wypożyczyć, znaczy kupić. Najlepiej to on nie jest zrobiony, ale dobra. Ej, on... Jak? Po co mu? Czemu tego nie kupił? Czemu? Czekajcie chwilę. Chwilunia, y, zaraz. Y, chwila. Co? Aha, już, już jestem. Oj, chyba wyszedł z gierki. E, gość. <clears throat> Musiałam zdjąć sobie bluzę, bo się nie da żyć. Po prostu w takiej bluzie to jest życie zabronione. Ale tutaj też gościu. Wow, on mnie rozjechał. Tak, czyli garaż. Nie, to jest car service, ale dobra. Można też sobie zaparkować samochód. I dobra, tutaj. No nie, no nie muszę chyba. O. Automatycznie się wło- włączył. Dobra. I nasz oto piękny salon tak wygląda. Ostatni odcinek będzie oczywiście, że będę pokazywał wszystkie samochody, jakie mam. Tak na pewno będzie. O, spadłem, dobra. To mi daje speeda, jak wcisnę shift? Ej. Nie, nic mi nie daje. Mm, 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 mm. O, w sumie sobie ulepszę. Ile kosztuje? Dwa miliony. To super. Nie, w życiu nigdy tego nie uzbieram. Dwa miliony. Czekaj, ile? Dwa miliony. Wow. To bym sobie milion samochodów za to kupił. Ale dobra. My chcemy mieć jak najlepszy ten samochód.
Żeby był najszybszy. Na fulla. Cego ten. O, to, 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 co to, co to, co to. No super, zanim on się zatrzyma, to ja... To minie milion lat. Boże, ile można jeździć, o Boże. Dobra, już jestem. A, już jestem, dobra. Zapomniałam nawet, że tu <laughs> można wjechać. Dobra, kupimy sobie wszystkie samochody chyba. Tak na serio to... Ale mi to do ucha brzęczy. Dobra, w posiadaniu mamy takie samochody. Ja bym sobie tego kupił. I bym sobie jakiś jeszcze kupił. Porsche mi się bardzo podoba. Mm, ten mi się podoba, to też go biorę. Ej! O, sto trzydzieści kupuję. Oj. A, korwetę mam w posiadaniu, dobra. Hm, w sumie już tak. Dobra, jeszcze tego sobie wezmę. A co mi tam? I kupiłem <laughs> sobie to, co chciałam. Dobra, jedziemy dalej. Yy, yy. No i sobie pojeździmy, no bo żeby kasa nam się zebrała. Spróbuję jakoś na tą rampę wjechać, ale tak z tego rozpędu maksymal... Jak to się... Czekaj, gdzie jest ta rampa? Tu. Dobra, i teraz... Żebym ja ją idealnie wcelował. Ja, ale to by było super. Ale będzie jazda. Oj. To super! Ja se włączyłem maksymalną prędkość, a tu mi jeszcze takie coś jest. Nie, no to super. Ja sobie... Dobra, to zapewne i tak już zdąży mi ktoś wjechać. Idziemy do tyłu. Oj, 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 ty, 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 ty. Dobra, jeszcze trochę tak. Żeby było maksymalny rozpęd. Dobra. No to super. Tyle jeszcze namęczenia się. A ja w ogóle... Tam jakiś gościu jest? Nie. Mm, mm.
Trrr. Czyli tak mamy te wszystkie samochody w ogóle. Poka- Jeszcze muszę to przeżyć, bo w posiadaniu, w posiadaniu, w posiadaniu, posiadaniu, posiadaniu. No to są wszystkie samochody kupione. Więc jest super. Ale ja sobie chcę pojeździć. No, już może nie tym. Ten chyba kupimy na sam koniec. To jest najdroższy samochód taki w ogóle do zdobycia. To jest najdroższy. Bo potem są te za trzy miliony. O, za Robuxy. Też spróbuję sobie za Robuxy je ten, a to, to akurat nie dzisiaj. To? Ile? trzydzieści? Mam tyle? Robux? Tu Robux? Nie mam. Nie mam już tyle, ale dobra. Yy, przepraszam. Bardzo. Mam malutki pro... O, nie. Co się stało? Co to jest? Prócz, zamknij. No zamknij, no. O, hm. Prosto zrobiłem. O Boże. Wystarczy tylko wcisnąć Enter i tyle. Ale wiem, na ile kasy mnie stać, ale to bez sensu, bo gdy ja na tyle zarabiam na, na minutę. Hm. Wow! To nie moje. Mm, dobra, wjeżdżamy do garażu. No i to by było na tyle, jeżeli chodzi, to by było na tyle, jeżeli chodzi o dzisiejszy odcinek. Trzymajcie się, cześć. Hmm. Ale gdyby właśnie to, ale szczerze lepiej lepiej jak nagrywam wam z Denisem, czy jak sam. Bo jeżeli wolicie jak razem, no to napiszcie koniecznie. Ale dobra, to jest teraz nieważne. Yy, najwa- subskrybujcie na pewno mój kanał, to jest teraz ten. No i tyle. No ale dobra.
Kupiliśmy jakieś tam samochody, więc w sumie Mini Cooper. Tutaj Volkswagen Bentley. Bentley. Dobra. Tutaj Ford Mustang, potem e, Corvette, tak, Corvette, Stingary, B M W M pięć. Potem jest jaki? Lamborghini Huracan? E, dobra. Mm, Rimac Con Concept One, Ford G T i to tyle w tym salonie. Przecież tu powinno być więcej pięter! A nie, tylko, tylko dwa piętra i zadowoleni. Ja myślałam, że tu będzie tyle właśnie samochodów. A ja wątpiłem, że to będzie możliwe. No dobra. Moi drodzy, to by było na tyle, jeżeli chodzi o dzisiejszy odcinek. No i następny odcinek na pewno będzie za pięć łapek w górę, bo to ja nie ten, bo to jest dopiero początek. No i trzymajcie się i cześć.